Zobaczcie, proszę Państwa, człowiek przyjechał sobie na Bali odpocząć od polskiej zimy, zaznać trochę słoneczka, a tu deszczyk jak pada, tak pada cały czas. No w sumie dopiero zaczęło, ale nie no, zaczęło z godzinę temu padać i cały czas pada. Trochę nas, proszę Państwa, zaskoczył deszcz. Jak się pływa w deszczu?
Ciepło, dobrze.
Ciepło?
W sensie ciepła jest woda w deszczu. Ogólnie też jest ciepło, ale teraz yy, jest w ogóle ciepło.
To fajnie.
No, fajnie. Ale zawsze tak było, że y, po burzy na przykład w jeziorze była ciepła woda, nie?
No.
Czyli tutaj działa to na tej samej zasadzie.
Odwiedziliśmy sobie przed chwilą, proszę Państwa, restaurację, która serwowała dania takie nasze wschodnioeuropejskie, bo mieli na przykład barszcz ukraiński, był w ogóle świetny, i były też pierogi. Pierogi takich, których jeszcze nie jadłem, bo z ziemniakami i z grzybami, ale powiem Wam, że były naprawdę spoko. Restauracja nazywa się Soul Kitchen, także jeśli ktoś będzie w Ubud na Bali, to polecamy wpaść i można uzupełnić sobie te braki smakowe. Mamy tutaj, proszę Państwa, takie wiejskie klimaty, a podobno tyle kogutów w jednym gospodarstwie być nie może. A tutaj są.
Wybraliśmy się na spacer po polach ryżowych. Odjechaliśmy trochę od miasta i y, właśnie tam, jak na przykład w Ubud są takie mm, baseny i są tarasy ryżowe, to ludzie tam, nie tam ci tego, nie wyciągaj, tarasy ryżowe i ludzie tam na przykład zbierają ryż, to oni to robią bardzo tak pod turystów, że po prostu oni to na pokaz zbierają i biorą pieniądze za, za to, żeby zrobić im zdjęcia. A tutaj widzimy, jak faktycznie rolnicy pracują tak naprawdę, nie? No, taka różnica.
No i tutaj wszystko się zbiera ręcznie. Tam ziomeczek zbiera i wszystko to jest ręcznie.
Tak. Wszystko ręcznie, to jest kosmos. To jest kosmos, bo oni takimi jakby ręcznymi, no kosą, właśnie taką ręczną, koszą to wszystko, później coś tam, coś tam, masakra.
Sierpami i z powrotem.
U nas w Polsce jak rolnicy też robią coś na polu, no to jest pełno bocianów.
No ze trzy są.
Zlatuje się zawsze. Nie, zawsze jest dużo bocianów, bo szukają żab albo myszy, żeby sobie skonsumować. A tutaj pan coś robi w polu i jest pełno innych ptaków, białych też.
Wydaje mi się, że to są czaple, ale nie, ręki nie dam sobie uciąć.
Czaple? No i żebyś nie stracił ręki, Patryku. Nie, nie wiem, co to są za ptaki. Może i czaple. Kto cię tam wie?
Proszę Państwa, po kilkuset metrach ścieżka przestała być taka ładna, udeptana i idziemy po prostu po murku wzdłuż takiego kanału. Zobaczymy w ogóle, dokąd nas to zaprowadzi. Zobaczcie, proszę Państwa, jakie malutkie banany. To nawet jeszcze dobrze nie urosło. Ale widać, że to będą banany. A teraz, proszę Państwa, przedzieramy się coś na styl dżungli, ale mam przeczucie, że ta ścieżka zaprowadzi nas do czegoś fajnego. Wierzysz mi na słowo? No. Coś tam ciekawego myślę, że na nas czeka. Zobaczcie, jaki wielki pająk. Dobrze, że Milena go nie widziała, bo już byśmy wracali. A tutaj kolejny jakiś ziomeczek.
No to nam wlazło do pokoju właśnie na Sri Lance.
No, takie coś mieliśmy na Firance.
Na Sri Lance, na Firance.
No ale na Sri Lance.
No. To oni mówili, że to jest skolopendra. Czy jakoś tak.
No i ukucie strasznie boli. No, no, tak to było.
Skolopendra?
Dobra, uciekaj, ziomek. Ten dzisiejszy spacerek bardzo nam się przydał, bo ostatnio, przez ostatnie kilka dni mamy bardzo dużo pracy i też obok naszej, obok naszego mieszkania trwa remont świątyni i przez cały, dosłownie cały dzień musimy słuchać jakiejś wiertarki. Ale podobno za kilka dni się ma to uspokoić i już sytuacja wróci do normy. A przy okazji zobaczyliśmy trochę wiejskiego życia, jak ludzie pracują na polach ryżowych, jak wykonują tutaj prace ręczne, jak wykorzystywane są też maszyny, żeby sobie tą pracę ułatwić. Takich pól ryżowych jak to, które dzisiaj odwiedziliśmy, jest znacznie więcej na Bali, nie tylko w samym Ubud, bo są też tutaj takie miejsca, gdzie ludzie jeżdżą sobie robić takie specjalne instagramowe foteczki i my tam byliśmy w tamtym roku, być może jutro albo w kolejnych dniach też odwiedzimy takie miejsce, także myślę, że jeszcze jeśli chodzi o Bali, to bardzo dużo będziemy wam mogli pokazać, bo mamy jeszcze tutaj pobyt zarezerwowany na trzy tygodnie. Także bardzo dużo czasu.
Dzień dobry, dzień dobry, witamy Was, proszę Państwa, po raz kolejny z Bali. Jesteśmy w trakcie przygotowywania naszego śniadanka, no ale ja też przygotowuję, ja byłem na zakupach.
Ja jestem. No ty byłeś na zakupach, to tak.
No. To zdradź nam, co dzisiaj ciekawego szykujesz, pysznego.
Dzisiaj będzie szakszuka.
O!
No. Kiedyś byliśmy w Hondurasie na wyspie Utila. Tam robiliśmy kurs nurkowania. I mieliśmy tam taki nocleg z taką piękną kuchnią. Nie no, żartuję, kuchnia była tak okropna, ble, obrzydliwa. I była tam para taka, mm, po prostu para z Izraela. Chłopak, dziewczyna. I taką tam krzak, krzakszukę. I taką tam szakszukę przygotowali, że po prostu palce lizać. I ja dzisiaj ją otworzę. Taki mam zamiar.
Tak, a masz już jakiś przepis, czy jak będziesz to robić?
Nie, to z głowy.
Z głowy. No dobra, to zobaczymy, co z tego wyjdzie. A byłem dzisiaj na zakupach, kupiłem ogóreczki świeżutkie, cebulkę. Co jeszcze kupiłem?
Jakiś owoc tamten dziwny.
Pomidorka. Owoca w ogóle kupiliśmy jakiegoś takiego nowego na spróbę. Ja nie mam absolutnie zielonego pojęcia, co to jest, ale pani na kasie mówiła, że to jest słodkie. Pytała się jakiejś tam babki, mówiła, że będzie nam smakowała.
A gdzie to kupiłeś?
No w markecie tam, gdzie ostatnio.
Byłeś aż tam?
No bo tu wszystko pozamykane.
Tak?
No.
Czemu?
Nie wiem, może za wcześnie jeszcze.
A który jest? Jaki jest dzień dzisiaj?
Czwartek.
Czwartek.
Zdradzisz nam, jak będzie wyglądał przepis?
No mówiłam ci, że nie.
Że nie zdradzisz, to będzie tajemnica.
Nie, bo ja nie znam przepisów.
Aha, będziesz tak po prostu próbować.
Tak.
No dobra.
Będą pomidorki. Będzie cebula, będzie czosnek.
A jajka też będą?
Jajka będą.
Pieczywo kupiłem, dobre.
Wszystko będzie. Wszystko będzie, co być powinno. Teraz kroimy, proszę Państwa, pomidorki w... Co to jest? Takie różne.
Plasterki.
No, w plasterki. Nie w plasterki, w kosteczkę. Użyjemy do tego świeżych pomidorków, a nie z puszki. Bo zapomniałam Patrykowi powiedzieć, żeby też kupił takie z puszki. I nie kupił.
No nie mówiłaś.
No właśnie. Bo by było tak bardziej pomidorowo, jakbyśmy dodali jeszcze te z puszki. A tak mam nadzieję, że się nie... Um, że nam skórka z pomidora nie stanie.
Będzie dobre. Jak człowiek głodny, to wszystko smakuje. Nawet skórka z pomidora.
Ale właśnie, żeby nam nie stanęło, bo ja się powinnam je może sparzyć i obrać, ale mi się nie chce. Także trudno.
No tak, tak podobno się robi. Będzie git. No to proszę Państwa, szakszuka gotowa. Pierwszy kęs na spróbowanie. Mm, mm, no ale dobre.
Ale nie aż takie dobre, jak oni sobie zrobili.
Mm, bo myślę, że przez to, że tamte pomidory były z puszki, one są takie bardziej intensywne, jakieś konserwanty, przyprawy, takie rzeczy. Ale bardzo mi to smakuje i to jest zdrowe śniadanko.
Że co, że z puszki to zdrowsze pomidory? Nie.
Nie, myślę, że z puszki mają inny smak. Ale to dobrze smakuje. Fajnie się to je.
Może powinny być bardziej dojrzałe te nasze, ale no nie ma tragedii, jest dobre.
Może. Mi smakuje. Mamy, proszę Państwa, gościa. Dzisiaj rano, proszę Państwa, jak byłem na zakupach, wpadł mi w oko taki owoc, chyba taki najbardziej egzotyczny, jaki w życiu widziałem. Nazywa się on Srikaya. Absolutnie nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Wikipedia podpowiada, że jest to flaszowiec łuskowaty. Rzeczywiście wygląda jak taka szyszka, łuski, coś takiego. Nawet nie mam zielonego pojęcia, jak to się je, ale postaram się to jakoś rozdziubać. I co? I to chyba ze środka, tak się je?
Te pestki, trzeba oblizywać te pestki, ten miąższ z pestek.
Pestki? Jest taki jakby miąższ na takich pestkach. Nie wiem, jak to smakuje, jak taka gruszka, coś takiego. W ogóle zauważyłem, że te owoce tutaj, bo mamy jeszcze takie inne, czy już nie mamy, mamy o takie na przykład, nie wiem też, co, nie pamiętam tej nazwy, jak to się nazywa. I jeszcze mamy liczi. I ogólnie te owoce wyglądają tak, że je, jest duży owoc, a jedzenia praktycznie nie ma w tym prawie żadnego. I trzeba sobie jakoś radzić. No to ogólnie spoko, jest takie trochę słodkie, ale najgorszy, największy minus jest taki, że trzeba się bawić przy tym jedzeniu, ale mam coś, jeszcze mam coś innego. Smoczy owoc i to jest w ogóle hit. Jeden taki duży owoc kosztuje, wiecie ile?
Nie w tą stronę.
Nie w tą stronę nóż.
Tak.
Czemu?
No bo ja, ja tak zawsze kroję drugą.
Jeden taki duży owoc kosztuje dziesięć czy tam piętnaście tysięcy indonezyjskich rupii. I wygląda on, proszę Państwa, tak.
To też ładnie w tą stronę.
Mega. I to jest chyba dwa pięćdziesiąt za taką dużą bułę, więc, więc to też jest cena bardzo dobra. Mamy też liczi, ale się trochę upaprałem od tego. I liczi wygląda, proszę Państwa, jak taki owłosiony, owłosiony czerwony kiwi. I jak się go otwiera, to wychodzi taki bąbelek.
Masz całe ręce czerwone.
Wiem, że mam całe ręce czerwone. Ale to przeszkadza, czy to nie przeszkadza? Chyba nie przeszkadza.
<laughs> Nie wiem.
A to trzeba...
Wpływa na estetykę filmu.
Wpływa na estetykę, ale tu chodzi o doznania kulinarne. O matko. To jest chyba jakiś mangostan. O, to się, to się chyba nam zepsuło.
Popsuło? Pokaż.
Albo i nie, ale to...
Nie, no tak chyba.
Ale ogólnie to też jest bardzo dobre. No i oczywiście mamy, proszę Państwa, bananki.
Ostatnio było z mrówkami.
No ale to gdzie to było? Na Sri Lance, nie? Jak no. kupiliśmy, to mrówki były w środku pełno i trzeba było wyrzucić. No i tak to, proszę Państwa, wygląda. Owoce na Bali to jest w ogóle bardzo fajna rzecz. Jest mnóstwo stoisk przy ulicy, tych takich małych sklepików, gdzie można sobie kupić. I są też większe markety, gdzie ten wybór owoców jest ogromny. Mamy kawkę i do tego jeszcze dzisiaj rano w piekarni banana bread. Chlebek taki bananowy, to to jest w ogóle hit. I taki nasz ulubiony azjatycki deserek. I to w sumie na tyle, co chciałem wam w tym momencie powiedzieć. Wybraliśmy się właśnie, proszę Państwa, po raz kolejny na spacerek po polach ryżowych, których w Ubud i w okolicach jest naprawdę bardzo dużo, ale niestety zapowiada się na deszcz. Miało być fajnie, miało być słonecznie, a jednak za chwilę prawdopodobnie będzie padał deszcz, bo już kropi, ale nie ma tego dobrego, co by na złe nie wyszło, czy jakoś tak. Jest tutaj na tej ścieżce restauracja Warung, który mamy zaznaczony na mapie jako miejsce, do którego chcielibyśmy przyjść, które chcielibyśmy odwiedzić i spróbować, czy dają tam dobre jedzenie. Podobno dają tam bardzo dobre jedzenie, więc po prostu jeżeli będzie padał deszcz, to co pan zrobisz? Nic pan nie zrobisz. Będziemy musieli schować się w restauracji, zamówić sobie coś do jedzonka, zjeść, czegoś się napić i później ruszyć dalej na spacer, jak już przestanie padać, bo z racji, że jest pora deszczowa jeszcze na Bali, nie są te deszcze jakieś takie bardzo strasznie uciążliwe. Wystarczy odczekać trzydzieści minut, czterdzieści minut, pogoda się poprawia, deszcz przestaje padać i można śmigać dalej.
Co tam się stało, Patryczku?
Wiecie, co się, proszę Państwa, stało? Robiłem sobie tam fajne foteczki pol, pól ryżowych i nie zauważyłem, nie patrzyłem, gdzie depczę i nie zauważyłem, gdzie stawiam stopę i wdepłem normalnie w te pole, w pole ryżowe z tym błotem i bez...
Aż tam wdepły?
Tak, i wessało mi nogę praktycznie do połowy łydki.
Tak?
No i musiałem ręką wyciągać tego laczka, bo mi nie chciało się go wyciągnąć.
Ja myślałam, że tylko ci troszeczkę.
Nie no, co ty, dotąd miałem na ten.
Co?
No, mówię ci.
Matko, dobrze, że żadna pijawka ci nie...
No, ale już sytuacja pod kontrolą, laczek wrócił do właściciela i możemy kontynuować spacer.
Zostawić go na pięć sekund i już nogę by stracił. Cóż za chłop, to nie mam siły na niego, no. To tutaj jest ta restauracja, o której Patryk mówił i dobrze się składa, bo ja już jestem głodna. No i Patryk musi umyć rękę, bo ma aż dotąd. Ja myślałam, że on tylko troszeczkę wpadł tam do tego, tego błota, a on nie dość, że po połowę łydki, to jeszcze wyciągnął nogę bez laczka i musiał rękę tam wkładać, cała ręka w błocie, żeby wyciągnąć tego laczka. Hit.
Hit.
Idziemy, idziemy coś zjeść.
No idziemy, idziemy.
Gorący? Jak spring rollsy?
Bardzo dobra.
Mamy do tego jeszcze sos chili.
Mega, mm, mega ten.
Puste.
Nie. Mega ostry i mega gorące.
Gorące.
<laughs> Ten sos jest mega ostry, jednak mm, miał rację.
Ale on mówił, że jest, nie jest bardzo spicy, że jest trochę.
No to jest, jest, bo mnie piecze aż tu.
Tak?
Poza, no, także już możesz się domyślać, jaka będzie twoja zupa, gdzie powiedziano nam, że jest maksymalnie ostra. <laughs>
Ale to zaraz pokażemy, bo zamówiłem sobie taką zupkę, którą w sumie pierwszy raz widzę, ale to za chwilę przyniosę.
Lubię.
Lubisz?
Mhm. Zupy już przyszły, moja jest em, kurczakowa.
Rosół.
No, taki oż, rosół indonezyjski z jajkiem w środku, z pomidorami, z nudlami i z kurczakiem. I jest nawet spoko. No, takie jest, takie...
A pikantne? Nie pikantne, łagodne.
Mhm. Mm. Z kiełkami. Bardzo dobra, taka intensywna. Taka zupa, zupa sos. Coś takiego.
Czy jesteś zadowolona z wyboru?
No. I nawet kapusta tutaj jest w środku.
Ciekawe, jak będzie u mnie. Ale przyszła moja zupka też.
No, ciekawa jestem, jak będzie piekło.
No, będzie piekło. To jest, proszę Państwa, zupa yy, bananowa. Z, jak ona to powiedziała, z młodego drzewa bananowca.
Z młodego, no. Tak powiedziałam. Jeszcze nigdy takie nie jedliśmy.
No właśnie dlatego jak ją zauważyłem w menu, to mówię, dobra, biorę.
Daj, ja spróbuję.
Mogę pierwszy?
Nie. Nie możesz.
Takie mamy bardzo niskie stoliczki. Musimy sobie jakoś radzić. I co?
Jest ostra. Jest też mm, ostra.
Jest też ostra i ostra.
<laughs> Jest słona. Jest dziwna. Um, pełno tutaj właśnie, nie wiem czego to lata. To chyba jest ten banan, co? Ten świeże, te młode drzewo.
No właśnie się zastanawiam, czy to po prostu jest banan, nie wiem, czy to są liście bananowca, czy to jest jakaś kora bananowca.
Hmm.
Nie mam zielonego pojęcia.
Ogólnie nie, nie jest złe, ale jest bardzo intensywne. Takie same przyprawy czuć. Właśnie coś a la mój, tylko że jeszcze bardziej do... dojechane.
No jest to masz ciekawe tej zupy, dobra.
Ale nie, nie da się zjeść, nie jest aż taka ostra, że wiesz, że wypala czerep, ale tu gardło całe.
Ale będzie piekło dwa razy.
No, pewnie tak. Smacznego, moje lepsze.
Dobra, proszę Państwa, to testujmy. Bulion najpierw.
Jest pikantny i faktycznie jest <coughs> mocno intensywny. To w środku. Bardzo mnie to ciekawi. Nie wiem, co to jest. Chyba <coughs> jakieś warzywa, ale jest, ale jest grubo na pikantne.
Aż tak?
Jakoś sobie to powoli zjem, bo w smaku mi to pasuje. Jest do tego kurczak. O, zobacz.
Chili.
Chili. Wydłubałem to, nie zjem chili całego. Dobra. Ogólnie jest git. Myślałem, że może będzie bar- <coughs> bardziej pikantne, chociaż jest mocno pikantne, ale myślałem, że będzie na tyle, że e, spróbuję kilka łyżek i będę musiał zostawić. Ale na spokojnie sobie zjem.
No, tam się da zjeść.
Da się zjeść. Ale,
Co?
ale nie jestem jakimś wielkim fanem pikantnych rzeczy. Gdyby to było niepikantne, to też byłoby super. No ale trzeba próbować tak, jak jest. Dziękuję. Jeśli podobał Ci się dzisiejszy odcinek, to zostaw łapkę w górę, komentarz i subskrybuj nasz kanał. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie robisz. Do zobaczenia wkrótce. Na razie.